Halo, halo kochani, witam Was bardzo serdecznie i oczywiście świątecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Arctic Motel Simulator. Moi drodzy, jest to jeden już z ostatnich odcinków, bo dzisiaj dalej będziemy sobie stawiać domki. Zobaczymy, ile dzisiaj nam się uda oczywiście ich postawić. Jak postawimy już wszystkie domki, no to gra się zakończy na moim kanale. No chyba że jakieś aktualizacje kiedyś dojdą, chociaż dawno aktualizacji nie było, więc nie wiem, czy mamy na co liczyć. To wtedy sobie oczywiście do gry zajrzymy. Ja oczywiście i oczywiście i oczywiście wczytuję gierkę. Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Dziękuję bardzo moim wspierającym, którzy tutaj właśnie się wyświetlają, za wspieranie kanału. Wielkie całusy, serducha, przytulasy. I lecimy ze stawianiem domków. Zobaczymy, co ja tam chciałam. Domki, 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 domki dla zwierząt. Te rodzinne, dla zwierzaków już chyba nie. Te luksusowe, coś takiego. Coś takiego, coś takiego tam mieliśmy w planach. Jest tutaj nasza pracownica. Jest, dobra. Okej, jejku, ja sobie muszę przyciszyć. Muszę sobie tutaj przyciszyć, więc mam nadzieję, że... Czekajcie, czekajcie, ja tutaj posprawdzam, czy mogę jeszcze podokładać towar na regały. I pójdziemy zajmować się domkami, bo od wszystkiego pracowników już tak naprawdę mamy. Tutaj jest to <laughs> tekst. Tup, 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 tup. Automatycznie napełnimy. Tutaj nie ma naszego pracownika, czy ja mogę to... Mhm. Dobra, przyczepa kempingowa. Ona chce przyczepę kempingową. Przyczepę kempingową nie ma. Nie ma. Sauna, przyczepa, pokój dla zakochanych, pokój godzinowy. Gdzie jeszcze będzie przyczepa? Luksusowy apartament, iglo, sauna. Ej, niech on już przyjdzie, <laughs> bo ja, bo ja tu nie ogarniam. A ty co chcesz tutaj? Pokój dla zakochanych. No gdzieś był. Pokój godzinowy, pokój dla za... Dobra, mój recepcjonista tego używa, także rewelacja. Idziemy, idziemy, moi drodzy, zobaczyć, jak tutaj wygląda sytuacja. Czy ja już tutaj wszystkie te miejsca zapełniłam po tej stronie? Chyba tak. Chyba nic już tutaj nie mamy, tylko do meblowania. Tutaj będziemy musieli wrócić, żeby umeblować te domki, ale, ale, ale... Yy, chodźcie sobie postawimy, nie wiem, kurczę, a może przy, zostaniemy tutaj, na tej stronie i doprowadzimy ją do końca, czyli umeblujemy te domki i dopiero pójdziemy na tą drugą stronę yy, naszego tutaj hotelu. Yy, ale ja nie mam usługi dostawy, czyli tutaj nie trzeba meblować, na to wychodzi. Tutaj też nie. Yy, muszę się przejść po kolei i zobaczyć. Tutaj, tutaj jest wszystko ok, prawda? Tutaj jest wszystko ok. I, i tak, do wynajęcia jest, tak, on jest do wynajęcia. No to lecimy dalej. Zobaczymy, gdzie musimy jeszcze kupić meble. Jak tam ciepełko? Ciepełko w porządku.
Tutaj, tutaj też nie. Dobra, czy tutaj, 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 tutaj mamy znaczek, ale tutaj czegoś nie ma do wynajęcia. Pokój skrzynka na zapasy. O, i teraz powinno być, prawda? Tak, to nasza jeszcze pracownica po prostu tutaj tego nie dołożyła. Tu, gdzie mamy to, ten znaczek, to musimy meblować z tego, co mi się wydaje. Tutaj jak wygląda? Tutaj jest ok, tak. Tutaj też jest ok i idziemy tu. Co my tutaj w ogóle mamy? To jest ten luksusowy chyba. Tak, czyli najpierw lecimy z farbą. I ja tutaj robiłam taką zieloną, jak pamiętacie. Gdzie ona jest? <laughs> To. To podłogę chyba zostawiałam z tego, co pamiętam. Mebli chyba nie mamy. Nie, nie mamy. Czyli ja meble muszę najpierw zamówić. Sklep internetowy, mamy meble i to jest luksusowy apartament. No to lecimy standardowo, to co zawsze. Tą białą kanapę, wannę, tą kupowałam. Fotele, krzesła. Krzesła sobie weźmiemy może te. Ile ich musi być? Trzy, dobrze pamiętam? Tak, trzy krzesła. Mm, dalej wszystko mamy po jednym, tylko stoliki nocne dwa. Dobra, stolik kawowy. Stolik kawowy brałam chyba ten. Biurko. Biurko weźmiemy może to. Łuzio, łuzio, łuzio. Łuzio weźmiemy to. Telewizor weźmiemy taki. Stoliki nocne weźmiemy dwa te. Stół. A, jeszcze umywalka. No to tutaj taki zlew. Stół weźmiemy, może ten okrągły, toaletę weźmiemy tą. Okej, no i ja lecę jeszcze we wszystkie. Dekoracja, czego nie ma, dołków do łowienia ryb, dobra. Choinkę tu brałam. O, taką dekorację tu mamy? Nie widziałam jej nigdy, albo nie zwróciłam uwagi. Dobra, coś tam, słuchajcie, wiecie, jakieś dodatki im tutaj kupię. I jeszcze chciałam, zaraz wam tam zrobię im te dołki. Chwila, moment. Uno momento. Chciałabym y, lampę, latarenkę, no i tyle. I tyle, zrób zakupy. Co tam się dzieje? Służba agenta <laughs> specjalnego. Boże, tu się po prostu jak zawsze tyle dzieje. Personel, specjalni agenci, mężczyzna. No to idź. Idź, Dylan. Idź, idź, idź. A ja idę, słuchajcie, te dołki im wykopać i pozbierać może kasę z automatów. No jestem, wiecie co, jestem bardzo ciekawa, ile nam się dzisiaj uda umeblować tych domków, bo ja max dwa stawiam. Stawiam max dwa, że się nie uda, bo cały czas tutaj coś trzeba, wiecie, tu, tu dołki im wykopać, wywiercić. Tutaj agent specjalny. Zaraz zabraknie czegoś, co jest potrzebne do wynajęcia pokoi. Potem trzeba będzie zrobić zamówienie. No jak? No są dołki. Są dołki. Dobra, masz jeszcze tu dwa zrobię, ale no... Tak, dobrze. Ej, zimno jest, zimno jest. Szybko, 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 szybko. My w ogóle, nie wiem, czy widzicie, mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Ja cię kręcę, nie wierzę po prostu. Nie ma jednorazowe antypoślizgowe kapcie, rewelacja. Dalej, grzej się tutaj. Właśnie o tym mówiłam, że tak to będzie. Sklep internetowy, jedno tutaj weź od razu sześćdziesiąt tego zamów, bo przecież nie mam czasu na pierdoły. To pozbieram, to są moje mebelki. Jezu, skąd my mamy tyle pieniędzy? To jest niemożliwe. Okej, idę meblować. Czy jadą te kapcie? Jezu, ale mi się zakręciło w głowie, tak mi to nagle wyskoczyło. Twój agent specjalny jest do bani, w pokoju było tak... Dobra, przestań, cena rynkowa, zaraz będzie ciepło. Zaraz będzie ciepełko. <laughs> No, ojejku, iglo, no zapomniałam o tym piecu. Dalej, chodź tutaj, bo ja potrzebuję te klapki. Chodź, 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 minus trzydzieści trzy stopnie. Cześć, ja jestem lokalnym policjantem, który był w motelu ostatnim razem. Krążyły plotki, że łamiesz prawo, świadcząc tanie, tajne, tanie usługi specjalne. Po naszym ostatnim dochodzeniu potwierdziliśmy, że plotki to nie są, te nie są prawdziwe. Policja chwali cię jako dobrego obywatela. Dziękuję serdecznie. Dziękuję, bardzo mi miło. Polecam się na przyszłość, jakby któryś z policjantów chciał skorzystać, albo policjantek z naszych tajnych i tanich usług. <laughs> No nic. No nic, no nic. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie my żeśmy zmierzali, żeby meblować te pokoiki? Tutaj chyba tak. Chyba, chyba tu. Dobra, no to standardowo lecimy. Tak jak we wszystkich tych luksusowych pokojach. Kanapa. Tu. Y, łazieneczka, w sensie wanna. Tu. Y, zrobimy stół. Y, a nie, to jest, czekajcie, to jest ten kawowy. Okej. Tutaj. Łuzio. Łuzio damy w tą stronę. Y, telewizor. Tutaj, proszę serdecznie. Jakoś tak sobie widzicie, ubzdurałam, żeby to tak stawiać i tak stawiam. <laughs> Logiczne, nie? Okej. Dobra, tutaj mamy szafeczkę. Tą też dawałam tutaj, żeby sobie, wiecie, mogli coś położyć. Tutaj mamy stół. Wcześniej były krzesła. Proszę bardzo. Jedno krzesełeczko, drugie i trzecie damy tutaj. Co jeszcze mamy? Wanna tu mamy, biureczko. Biurko dawałam tutaj w tą wnękę. W sumie jedno krzesło to zawsze mogłabym tutaj dać przy biurku, nie? Dobra, zlew. Zlew tu. Stół mamy, ubikacja. Proszę bardzo. Czy ktoś chce agenta specjalnego? Nie. Kanapa to nie. Dekoracje. Dekoracje, dekoracje. No to lecimy. Jeden kwiatuszek.
Gdzie tu dać tego? Do łazienki. Proszę bardzo, drugi kwiatuszek. Tu mamy rowerek. To ja go chyba nawet tutaj stawiałam. Choineczka, proszę serdecznie, mamy grudzień, więc idealnie. I tutaj mamy taką ozdobę. Czekajcie, no dam ją, oczywiście, że tak. Tylko czy ona musi na czymś stać? Nie. Na podłodze po prostu. No to tu. Okej. Okay. Lampki. Lampeczki. Tu mamy tą latarenkę, ale ona mi się tu chyba... Dobrze, dajmy ją tutaj. Tu mamy taką dużą lampę, to ja bym ją dała może, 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 może tu na przykład. O, yy, no. Wszystko? Chyba wszystko, tak. Chyba wszystko. Czy tutaj coś... Chwila, moment. Łapeczka. Tutaj wszystko wskoczyło nam. No i gitara. Okej, czyli tu już mamy do wynajęcia. I tutaj też jest pokój luksusowy, więc ja najpierw sobie zamówię, a potem będziemy malować. Zaopatrzenie pokoju, meble, wszystkie. Od razu jak już tutaj jestem, to wezmę lampki. Wezmę lampki, wezmę dekoracje, dwa kwiatki, rowerek, pianinko, znaczy keyboard, tutaj choinka i to. I teraz lecimy do tego luksusowego apartamentu. To co zawsze, kanapa, wanna, weźmiemy trzy te krzesła, ten stolik kawowy, weźmiemy teraz to łuzio, naciśnij Alt, aby odebrać, zaraz, uno momento, bo teraz jestem w sklepie. Zlew, stół taki kwadratowy teraz, o taki też mamy, nie widziałam go wcześniej. Dobra, zamawiam i Alt. Aha, pusta łapka najpierw. Dobra. Cześć, czy jesteś kierownikiem motelu? Moja dziewczyna powiedziała, że przyjechała na biegun północny sama i właśnie zameldowała się w twoim motelu. Czy mógłbyś poświęcić chwilę, aby pomóc mi dowiedzieć się, czy moja dziewczyna jest w pokoju sama, czy nie? Nazywa się Linda, dziękuję. Trzymaj telefon i sprawdź komputer. No dobra, no sprawdźmy, słuchajcie. Sprawdźmy to, Linda jakaś tam. A jeszcze chcę agenta specjalnego, to lecę. Yy, mężczyznę, no to Gustavo, po kolei. A gdzie jest ta moja... Kurczę, się gubię tutaj. Yy, <laughs> nie wiem, gdzie jestem. Ej, jakoś tak, nie wiem, coś mi się tutaj inaczej wydaje. Niektóre rzeczy. Yy, dobra, Linda, gdzie jest mój komputer? Tu jest, okej. Pokoje. No i teraz szukamy pani Lindy. Yy, nie pamiętam, jak miała na nazwisko, więc też, żebym nie pokręciła, że będą dwie Lindy. Julia. Poczekajcie, poczekajcie. Yy, tu nie.
Ale jej u mnie nie ma, drogi kolego. O, jest, Linda Patrick, liczba gości jeden. Dobra. Najpierw przełącz się na pustą rękę. E, tak, przyjechała sama. Świetnie, bardzo dziękuję. Nie ma za co. No widzicie, trzeba pomagać ludziom. <laughs> Trzeba pomagać. Okej, i chyba paczki już powin-, powinny na mnie czekać. W ogóle my powinniśmy zebrać jeszcze kasę. Powinniśmy zabrać kasę z pralek, powinniśmy zebrać kasę z automatów do wędkarstwa, bo tam pisało przed chwilą, że jest już pięćset dolców. osiemdziesiąt pięć tysięcy, nie wierzę po prostu, nie wierzę. Twój dostawca awansował i poprawił umiejętność. No to super, bardzo się cieszę. Bardzo mnie to cieszy. No, myślę, że my, słuchajcie, dwa pokoje dzisiaj umeblujemy <laughs> i nie więcej niestety. Zaraz pójdziemy sobie po mebelki. No, więc wiecie co, jednak to nie jest chyba jeden z ostatnich odcinków, chyba że zrobię live'a i na live'ie sobie, y, będziemy meblować, żeby to, y, szybciej poszło. Dobra, tutaj, tutaj, bo tam nam jeszcze na tamtym obszarze też zostało, myślę, że z sześć domków na pewno do zbudowania, albo nawet z dziesięć, no może dziesięć to nie, przesadziłam. Okej, dobra, lecę, uciekam stąd, uciekam. Tu od razu jak jestem, to dorzucę drewno. dwadzieścia, niech będzie. Ej, a ja tą dostawę zamówiłam? Sklep internetowy. Nie, nie kliknęłam w końcu tego, dobra. To idę zebrać z naszych tutaj automatów. Czy wy tam macie jeszcze dziury? Macie. Czekajcie, bo za blisko podeszłam. Dobra, mamy obsłużonych sześćdziesięciu ośmiu na sto klientów restauracji. Ciekawe, czy będzie właśnie jeszcze jakiś kolejny cel, jakieś inne zadanie. Wydaje mi się, że może być, żeby obsłużyć ileś tam klientów w, mm, w pralni samoobsługowej, w sensie, żeby ileś tam kli-, klientów skorzystało z tej pralni. O, może w ten sposób. Dobra. Zbieramy. No, otwierajcie się. W sensie zabierajcie się do magazynu. Dobra. Idziemy szukać domku. trzydzieści cztery stopnie na minusie. <laughs> Masakra. U mnie jest minus jeden aktualnie. Dobrze, za ogrzewanie pokoju i tutaj lecimy, y, meblować. To najpierw tak, najpierw ściany. Też tak samo będzie wszystko na zielono ściany, podłogi, y, zostawimy i przechodzimy do meblowania od początku. Dobra, mamy tak, sofa trzyosobowa tutaj, wanna tutaj, krzesełka nie, stolik kawowy, krzesełka to później, stolik kawowy, damy tak, biureczko, takie wzięłam? I nie wzięłam biurka?
Pu, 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 pu. Dlaczego nie wzięłam biurka? Meble? Biurka. No to to daj. Kurczę, pieczone, zobaczcie, ominęłam biurko. No to lecimy dalej. Łóżo. Y, tutaj mamy telewizor. Tutaj. Y, szafki. Stoliczki nocne. Jedna tu, druga standardowo y, tutaj. Y, zlew. Tu. Stół. Tutaj. Czekajcie, czekajcie, może tak o, przy tym, tym. Kibelek. Tutaj. Y, I krzesła możemy już dać. Krzesła damy jeden, dwa. To niech będzie tak troszeczkę krzywo właśnie, żeby nie było, wiecie, wszystko tak idealnie. Idę po to biurko. Ale pogoda, ja cię kręcę. No, ile ta zima jeszcze? Łomatko, nawet połowy nie mamy tej zimy. <laughs> Jest już to biureczko? Jest. Obsługa pokoju. Dobra, ale agenta specjalnego nie mamy na razie. Eee, tutaj, tutaj. Ogrzewanie jest w porządku. Muszę iść jeszcze zobaczyć do sklepu, czy tam jest w ogóle jakiś towar, nie? <laughs> Sklep spożywczy. Siedem osób czeka. Czy tam nie ma naszego pracownika? Czy mi się tylko wydaje? Biurko. Eee, tak, takie. Mm, szafki, zlew, mamy stół, kibelek. I teraz mamy ozdoby. No to ozdoby tak, jednego kwiatka damy tu, drugiego kwiatka damy tu, tutaj ten keyboard. Nie wiem, czy w dobrą stronę tak chyba powinien być. Tak. E, choineczka, choineczka, choineczka. Tu mamy taką ozdobę, to też ją dam tutaj. Tutaj mamy rowerek i jeszcze lampki kupiłam. Tu jedna lampka na stolik nocny. Lata, oj, latarenka. O, może tu teraz latarenkę. A ta duża lampa, ta duża lampa, może tutaj ją wsadzimy? O, super. I czy wszystko już? Czy wszystko, wszystko, wszystko? Wszystko jest ok. I mamy do wynajęcia? Mamy do wynajęcia. Służba agenta specjalnego jest nam potrzebny specjalny agent, teraz kobieta, no to leć ty. Dobra. Eee, I, i, i. Lecę zobaczyć, czy mamy co dołożyć do sklepu spożywczego. Czy tam towar jest dobrze. Mm, mm, mm. Czy jest po prostu towar? O, w ten sposób może powiem. Ojejku, jejku, jejku, no właśnie, tak mi się coś wydawało, że tutaj trzeba będzie dołożyć, a my, o Jezu, a my nie mamy. Sklep internetowy sprzedawalny, no to moi drodzy.
piętnaście, tu po dwadzieścia, tylko czy mi się tyle, wiecie, zmieści też w magazynie. Ja już po dwadzieścia będę zamawiać, bo naprawdę tutaj bardzo dużo osób do nas przyjeżdża, dużo korzysta z naszego sklepu, więc warto by było mieć tego towaru jednak więcej. Zaraz sobie pójdziemy zobaczyć jeszcze, jaki mamy domek do umeblowania. I może nam starczy czasu, a może nie. <laughs> Dobrze, zrobimy sobie również hasło odcinka. I hasłem odcinka będzie czajnik. Czajnik elektryczny, ale wystarczy, że napiszecie czajnik. <laughs> Także jeżeli jesteście ze mną w tym momencie i macie ochotę napisać w komentarzu słowo czajnik, to śmiało. <laughs> Śmiało. Dobra, tutaj po dwadzieścia, wypożyczył. Dobra, wypożyczają też tam towar. Czekajcie, tutaj zrobimy dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Nie wiem, czy tyle będę mogła zamówić, powiem Wam. Ale mam nadzieję, że tak. Zakupy. No nie, w magazynie nie ma, no właśnie. Eee, to ja już może będę, mogę o dziesięć odejmować. Tutaj o pięć. Okej, czyli musiałabym po dziesięć. Tu mamy na minusie, więc na szczęście widzę teraz, ile muszę odjąć. Ale to dużo będę, o Jezu, to dużo będę musiała odjąć. No nic, czajnik. Tutaj dwadzieścia trzy, tutaj, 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 tutaj. Tutaj, tutaj, dziesięć nam jeszcze zostało, osiem. Tu, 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 dwa przecinek cztery, zero cztery. Dobra, teraz możemy zamówić. osiemset dwadzieścia sztuk zamówiłam. O, ja cię kręcę. <laughs> O, ja cię kręcę. Klient zwrócił wypożyczony towar. Dobra. I teraz jeszcze tak, czy tutaj jest nieumeblowane? No nie, no jest umeblowane, tylko może... A, nie ma mydła jednorazowego. Yy, no to musimy zamówić. Sklep internetowy do wynajęcia, zaopatrzenie pokoju. Yy, jednorazowe mydło. No i nie mogę tyle, widzicie? Kurczę, muszę oszczędzać teraz, nie zamawiam nic więcej. To tutaj tak, tutaj będzie to mydło. Yy, czekanie w kolejce zajęło mi prawie całe życie i poddałem się. Twój agent specjalny jest naprawdę do bani. Żegnam. Cena rynkowa plus pięć. Chociaż mam tyle pieniędzy, że nie powinnam być taka pazerna na te pieniądze. Ale trudno, jak już kliknęłam, to kliknęłam. Yy, I teraz został nam po tej stronie jeszcze ten jeden domek. I to jest sauna. I to jest sauna. Dobra, idę po... Mm, szef, to, szef towar, <laughs> szef kuchni jest po służbie. Idę po towar. Ohoho, dobra, zobaczymy, bo ja też za wiele chyba nie będę mogła ogólnie zamówić mebli, bo nie mamy miejsca na magazynie. To sobie wyniosę najpierw. Poczekajcie, pójdę jeszcze do pieca. Jejku.
E, tu, o, właściciel motelu. Zadzwoniłem do ciebie jakiś czas temu, żeby zapytać, czy moja dziewczyna jest w pokoju z kimś innym. Dziękuję za powiedzenie mi prawdy. Nie mogę uwierzyć, że kiedykolwiek wątpiłem w jej wierność. Dobra, tam załatwiaj sobie to ze swoją <laughs> dziewczyną, nie ze mną. E, damy worek węgla. O. Okej. Idę donieść towar na półki. E, tutaj. No zaraz będzie to mydło. Chwila, moment. Zaraz będzie mydełko. Tylko tutaj podokładam i polecę po mydło. Dobra, tutaj. Czy tutaj coś jeszcze mogę dołożyć? Tutaj automatycznie. No i gitara. Dobra, to teraz lecę po mydło. E, tak, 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 nie ma mydła, nie ma, nie ma. Już będzie, już, już, już. No, tutaj mamy w kartonie, okej. Okej, okej. I mm, spróbujemy teraz zamówić sklep internetowy, meble do sauny. Do sauny kanapa taka, stolik weźmiemy taki, lampka, latarenka moja ulubiona, oczywiście, że tak. Tutaj będzie szafka z telewizorkiem, dwa stoliki nocne i łuzio weźmiemy im to. No i oczywiście saunę taką najlepsiejszą. Zlew taki malutki, ten zawsze brałam, dobra, nieważne. I ubikacja. I przechodzimy oczywiście, oczywiście, oczywiście do dekoracji. Yy, czyli tak, kwiatuszki, tam im, chociaż może postawię im tą choinkę i te dekoracje, jak mamy, wiecie, zimę. Yy, dobra, agent specjalny. No, to to zamawiam. To zamawiam. Lecimy do laptopa. Personel, specjalni agenci, kobieta. Następną kobietą w kolejce jest Katrin. Pokój numer pięć. Ja idę pomalować tą saunę. I zaraz pójdziemy po mebelki. No i uda nam się y, umeblować trzy pokoje. I po tej stronie to będą już chyba wszystkie, tak mi się wydaje. Dobra, y, tutaj. I jak my sobie tutaj to pomalujemy? Jakoś tak... Hmm. Wiecie co, chyba bym poszła w drewno. Takie, takie na przykład. A podłogę? Podłogę? Czekajcie, podłogę, podłogę. No zmieńmy. Tak, tak, wiem, że tam jest za dużo pieniędzy. Dywan im damy. Da-, damy im dywan, żeby im było, słuchajcie, cieplutko w stópki. Cieplutko w stópki. O, taki jasny. I lecę po, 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 po mebelki. Dobra, dziewięćdziesiąt dwóch gości na sto już mamy obsłużonych. No ładnie to idzie, ładnie. Okej. Cały czas kasa wpada. dziewięćdziesiąt tysięcy mamy ponad. Ja cię kręcę. Szok.
Szok, szok, szok. Tak, pięćset w gotówce mamy. <laughs> Ja nie nadążam. Ej, słyszę, jak tam strzelają normalnie. Okej. Bardzo Wam polecam tą gierkę. Bardzo, bardzo, bardzo. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, to ja Wam polecam z całego serducha. Yy, dobra, najpierw łuzio. Najpierw yy, łuzio tutaj damy. Okej. Yy, kanapę dawałam tu, pamiętam, w ten sposób. Yy, tutaj dawałam stoliczek kawowy, tutaj dawałam telewizor. Też tak ciasno, nie wiem czemu ja tak robię, że tak ciasno i tutaj robię pomiędzy yy, tym, wiecie, kanapą, o, agent specjalny, a telewizorem. Yy, kobieta znowu. No to teraz Rosalin. Okej, po kolei, po kolei. I co my tu jeszcze mamy? Tak, stoliczki nocne. Jeden. Ten drugi mi się tu zmieści? Zmieści się, na spokojnie. Poczekajcie, bo jeszcze tak, lampeczki. Mm, to tam dam tu na wejściu, żeby sobie mogli zapalić, jak będą <laughs> wchodzić. Ej, a nie kupiłam innej, żadnej małej? No co ty, serio? Tylko tą dużą kupiłam? <laughs> Dziwne. Dobra, łóżko, sauna. Sauna tu, dziękuję. Kibeleczek tu. I, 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 czy coś jeszcze? Zlew, nie? Gdzie jest zlew? Tutaj. Wszystko? Kwiatki. Kwiateczki. Jak ja mogłam zapomnieć o kwiateczkach? Tu będzie jeden kwiateczek. Choinka. Choinka będzie przy telewizorze. Tą ozdobę, a mogę postawić? Nie. Tą ozdobę damy tu. Dobra. I czy ja coś jeszcze... A, tu jeszcze mamy jednego kwiatka. No to tu postawimy, o. I chyba wszystko. Chyba wszystko. No, dobra, tutaj jest wszystko, żeby było do wynajęcia? Tak, jest. No i słuchajcie, super. Jest do wynajęcia. Idę jeszcze wziąć z tych y, automatów. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć na sto obsłużonych klientów. Może jeszcze nam się ten jeden, jak będę zbierać tutaj kasę, pojawi y, klient. I się dowiemy, czy jest kolejne zadanie jakieś. Tak, zniknęło, dobra. A czy pojawi się coś nowego? Tak. Zbuduj wszystkie pięćdziesiąt cztery pokoje i mamy czterdzieści dziewięć na pięćdziesiąt cztery, moi drodzy. Czekajcie, bo dzwoni telefon, czyli zostało nam jeszcze pięć pokoi tylko. Cześć, jestem gościem hotelu i mieszkam w pokoju szesnaście. Właśnie oglądam telewizję. Zauważyłem, że w telewizji jest dużo kanałów dla dorosłych i myślę, że to jest złe dla dzieci i nastolatków. Przepraszam, zobaczę, co mogę zrobić. Dobra. No, także pięć pokoi nam zostało tylko do zbudowania, a ja obstawiałam sześć albo dziesięć. Także, no, powiem Wam, że Zbliżamy się, powolutku się zbliżamy. W kolejnym odcinku będziemy sobie budować pokoje. Zobaczymy, ile uda nam się w ogóle zbudować. Ja już tutaj zatrzymam czas, zatrzymam grę, zapiszę ją. A w jeszcze kolejnym albo będziemy budować to, co nam zostanie do zbudowania, albo meblować. Także wszystko się okaże, jak pójdzie nam w kolejnym odcinku i ile domków zbudujemy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.